Cześć, tu Jakubowaty i Kacper w futbolowych przemyśleniach na Gała T V. Dzisiaj e, zajmiemy się pięcioma najlepszymi ligami europejskimi. Chodzi nam tutaj o Primera División, Premier League, Serie A, Bundesliga i Ligę. E, no to co, może od razu zaczniemy od Francji. Tam się najmniej dzieje, tam jest wszystko jasne, P S G mistrzem, ale o drugie miejsce jeszcze, jeszcze jest walka, ponieważ yy, naj, no, takim jakby głównym kandydatem do tego drugiego miejsca jest Monaco.
Mhm.
No ale myślę, że pozostałe drużyny też mogą powalczyć, jak tutaj uważasz?
Tak, no Lyon może powalczyć o to drugie miejsce. Nice też może powalczyć.
No myślę, że nawet Rennes jest w stanie. E, tak, no bo wiesz, cztery mecze jest do końca we Francji, to jest dwanaście punktów a, do zdobycia.
Rennes też, też.
Prawda jest taka, że jakby nie patrzeć, no Francja jest o tyle podobna do Polski, że tam jest wszystko możliwe.
No tak.
Tam, no umówmy się, cztery mecze z rzędu, okej, można wygrać, ale myślę, że mimo wszystko jednak jeszcze komuś się tam noga może powinąć. No i nie, nie owijajmy w bawełnę, może, mo-, mogłoby to być ciekawe, ale mnie, myślę, że to rozegra się między Monaco a Lyonem, bo to jest ta strata, tu jest najmniejsza. No Nice traci cztery punkty do Monaco, tak więc to już e, raczej pozamiatane. Ale umówmy się, jeszcze chwilę temu wiadomo, ile Atletico z Realem traciły do Barcelony, a po wczorajszym meczu Atletico ma tyle samo punktów, a Real jest punkt wstecz, no to wiemy, jak to bywa.
Mhm. Tak.
Ale wracając do tutaj Francji, to jak myślisz, bo mi, mnie zastanawia fakt, yy, co się stało z tym Monaco, bo umówmy się, że to chwilę temu była mm, drużyna, która walczyła, liczyła się w Lidze Mistrzów, a w tym momencie, no okej, drugie miejsce we Francji yy, jest jak najbardziej dobrym wynikiem, ale czemu jakby o tej drużynie się przestało słyszeć, bo o ile o P S G słyszymy non-stop, to tak to Monaco jest gdzieś w tyle.
No wiesz, Monaco sprzedało te największe gwiazdy.
No to tak, to każdy wie.
Yy, James Rodriguez dwa lata temu, tak.
No to...
Yy, kto tam jeszcze grał?
Eee, Falcao, ale to...
Falcao, dokładnie.
to...
No, to była wtedy drużyna, która mogła powalczyć z Paris Saint-Germain. No teraz to tylko mogą walczyć o drugie miejsce według mnie.
No ale panuje taki stereotyp od jakiegoś czasu, że we Francji gra się o drugie miejsce, bo pierwsze jest zarezerwowane dla P S G. No i niestety z tym się trzeba zgodzić. No, wszystko jest tam jasne, wiadomo, kto jest mistrzem, tylko mm, walka o tą Ligę Mistrzów, ale myślę, że to się rozegra właśnie między e, Monaco, Lyon i ewentualnie Nice coś e, może urwać.
Mhm.
No ale na dole pewny spadek ma drużyna Troje.
Tak.
E, a Toulouse i Ajaccio mogą jeszcze powalczyć. Znaczy, teoretycznie spaść może nawet Nantes, które jest dziesiąte. Musiałoby wszystkie mecze poprzegrywać, a tamci musieliby wszystko powygrywać. Oczywiście to jest prawie, że niemożliwe, jednak matematyka czasem, czasem, wiesz, m- m- mało brakło, a Wisła byłaby w pierwszej ósemce, ale matematyka czasem lubi się sprawdzić.
Mhm.
No ale jak myślisz, bo tutaj troje? No na pewno, bo to już nie mają nawet szansy mimo...
Tak. Dla mnie y, Toulouse też spadnie i Ajaccio, czy jak to tam się mówi, też, też, bo jednak no nie oglądam tej ligi, tak?
Mm. Ajaccio, Ajaccio, no ale jest jeszcze... No.
No ale jak tak patrzę teraz na tą tabelę, no to czternaście porażek, siedem zwycięstw ma to Ajaccio, no.
No to jest jednak słaba statystyka.
Nie, nie widzę tutaj utrzymania.
No ale zaraz nad strefą spadkową jest jeszcze Reims, które ma tylko dwa punkty więcej, tak więc wiesz, to jest jeden mecz.
Mhm. No tak. Czyli tutaj sprawa jest otwarta co do tego, no.
Ja... No to ta, tak. Sprawa jest otwarta, no ale troszeczkę dziwi mnie sytuacja Montpellier. To jeszcze niedawno była drużyna, która nawet była mistrzem Francji w pewnym momencie, a teraz
Tak. Ale też Marsylia to jest dla mnie największe rozczarowanie, no bo
e, Marsylia, no piętnaste miejsce, fatalna, fatalna sprawa Marsylii.
piętnaste miejsce.
No nie spodziewałem się, że drużyna, która jeszcze w zeszłym sezonie bodajże była w Lidze Mistrzów, tak dobrze pamiętam, była w Lidze Mistrzów.
Mhm.
No, to, to teraz nie ma szans nawet na Ligę Europejską.
Tak, tak.
To jest paranoja dla mnie. No ale, znaczy nie, matematyczne szanse ma. Ale yy, co się dzieje, że tak słabo drużyna, która raczej jest uważana za jedną z lepszych we Francji.
No tak, no skład ma bardzo dobry. Mandanda na bramce.
No to jest taka już legenda tego klubu w zasadzie.
Tak. No, no, no nie wiem, co się z nimi stało. Trudno powiedzieć. No.
Coś na pewno.
To on, oni sami wiedzą pewnie.
<laughs> Znaczy to jest zawsze tak się dzieje, to tak samo. Znaczy podejrzewam, że tam może chodzić o jakieś kwestie finansowe, bo nie wierzę, że klub o tak dobrej kadrze yy, zrobiłby takie gówno, no umówmy się. Myślę, że to jednak chodzi o sprawy finansowe. Tak samo jak było jakiś czas temu z Parmą we Włoszech. A Wisła też miała problemy z pieniędzmi, to w Polsce, ale, ale umówmy się, że jednak te pieniądze rządzą futbolem to na pewno, ale e, jakoś, jakoś no nie widzę, nie widzę tych klubów e, w tym momencie w...
Tak. Mhm.
Znaczy nie widzę, nie widzę rozwiązania z tej sytuacji. No może jacyś nowi sponsorzy się znajdą, nie wiem, zobaczymy.
Dobra, to myślę, że możemy przejść do Ligi Włoskiej, co?
Okej, Serie A. No i tutaj też panuje taki, taki głupi przesąd pod tytułem gramy o drugie miejsce, bo pierwsze ma Juventus i no to się sprawdza, ale powiem Ci, że ten sezon jest wyjątkowy pod tym względem, że po raz pierwszy od chyba trzech albo czterech lat Serie A w końcu da się oglądać.
Mhm. Tak, no Napoli prowadziło na początku sezonu.
I to nawet Inter prowadził, który w tym momencie jest czwarty.
Yy,
No ale wiesz, szkoda mi trochę Romy.
dokładnie.
Mm, oczywiście nie, może dla niektórych jest, dla niektórych nie jest w lidze włoskiej, no mimo iż to Lazio teoretycznie trzymasz tam z Wisłą, to jednak ja jestem kibicem Romy, takim cichym. Ale nie o to tutaj chodzi. Kurczę, Roma troszeczkę słabo ten sezon. Poprzedni walczyli do końca z Lazio o drugie miejsce i to faktycznie była ta rywalizacja na dość fajnym poziomie. Wygrali to drugie miejsce. No a teraz y, trzecie miejsce, ale Inter jest blisko.
Tak, no Inter jest blisko. Inter nie powala grą.
No to na pewno, ale to, że Inter nie powala grą, to wszyscy wiemy, bo potrafią wygrać mecz, potrafią mecz z nie wiadomo jakich...
Tak. No dla mnie na Ligę Mistrzów to, to nie, to nie.
Nie, to jest za słabo.
To A S Roma zasługuje bardziej na Ligę Mistrzów.
Znaczy to Roma, Roma w tym sezonie pokazała, że potrafi zagrać, aczkolwiek no wiadomo, trafili na Real Madryt, co mieli ugrać, no.
No. No niestety.
Eee, Okej. Okay. Juventus jeszcze mistrzostwa nie ma, bo tam zostało pięć meczy do rozegrania, Juve ma dziewięć punktów nad Napoli, yy, na, Napoli yy, no raczej mistrzostwa nie wygra, no ale jak Juventus wygra dwa mecze z rzędu, to już będziemy mieli jasną sytuację.
No nie.
No niestety to się może zdarzyć.
Tak.
Yy, Wiemy, że Juventus yy, kadrowo najlepszy we Włoszech. Yy, Myślę, że drugą kadrę, taką najmocniejszą, teoretycznie ma Napoli. I to... No i trzecią kadrę ma zdecydowanie Roma. I tak, i to jest, ta tabela odzwierciedla sytuację, jaka pa- teoretycznie kadrowo powinna panować we Włoszech, umówmy się, ale no wszyscy wiedzą, Juve to jest taka drużyna, która przewodzi w lidze włoskiej od lat już nie wiadomo jakich i zawsze gdzieś tam się biją.
Roma.
Nawet w Lidze Mistrzów poprzedni sezon jest na to najlepszym dowodem.
Tak. A C Milan znowu mnie rozczarował.
Znaczy, no,
Kolejny sezon bez niczego tak naprawdę.
no ale no Milan, właśnie jestem ciekawy, co się stało z tym Milanem, bo no ile jeszcze te trzy lata temu, czy tam dwa, to coś tam jeszcze grali. W tym poprzednim sezonie jakiś spadek i teraz szóste miejsce. My z jakichkolwiek perspektyw na Ligę Mistrzów nie ma szans. Co się stało tutaj?
No tak.
Ale nie sądzę, że problemy finansowe, bo oni sponsorów mają potężnych.
Nie, to na pewno nie.
Czyżby, czyżby, znaczy trener też z tego co wiem nie jest jakiś tam słaby, bo tam podobno...
E, No, ostatnio zwolnili trenera, także Y, Michałowicza, czy jak on tam.
A, wo, a no... Mijajlowicz bodajże tam Serb jakiś tam, ale też zwalnianie trenerów podczas sezonu y, jest moim zdaniem idiotycznym pomysłem.
Michałowicza. Tak. I to w takiej ważnej fazie, no bo mają siedem punktów do y, miejsca piątego, co dałoby im kwalifikację do Ligi Europejskiej, więc, więc wiesz.
Znaczy, ale mimo wszystko wiesz, no wiesz co, co im zależy, no powiedzmy sobie szczerze, piąte miejsce we Włoszech jak na... jest oczywiście dobrym miejscem, ale powiem ci szczerze, siedem punktów, no yy, Fiorentina, która jest takim cichym, może nie, nie czarnym koniem, ale takim cichym yy, łobuzem, że się tak wyrażę, w lidze włoskiej, bo urywają te punkty, a tak naprawdę oni nic nie grają. No to jest <laughs> ciekawa sprawa, ale powiedzmy sobie szczerze, yy, też tyłka nie urywa w tym sezonie Lazio, ósme miejsce, trzecia drużyna poprzedniego sezonu.
No tak.
Yy, tutaj myślę, że to nie jest spowodowane ani pieniędzmi, ani kadrą, bo ta kadra jakaś też mega potężna nie jest. E, pieniędzy nigdy ten klub wielkich nie miał, znaczy jakąś kasę mają na pewno, ale nie jest to kasa rzędu Juventusu czy, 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 czy Napoli. No ale co? Ósme miejsce Lazio moim zdaniem troszeczkę poniżej oczekiwań. Jak myślisz tutaj?
No osobiście myślę, że to jest właśnie taka drużyna w środku tabeli, no.
Znaczy oni zawsze taką drużyną byli, no tylko...
No właśnie, więc dla mnie nie jest żadnym zaskoczeniem, że oni są.
No umów, umówmy się, drużyny z Rzymu mistrzostw nie wygrywają. Znaczy wygrały Lazio dwa razy, Roma trzy, ale to było w latach, których my nie pamiętamy, bo Roma wygrała mistrzostwo w dwa tysiące pierwszym roku, no to umówmy się.
O, rodziłem się wtedy.
No ja, ja byłem rocznym szkrabem. To kiedy to było, no ale wiesz, yy, wiesz, tak to była. Na dole tabeli z kolei e, Hellas Verona, dwadzieścia dwa punkty. No i do...
E, tutaj dla mnie spadek już na pewny.
Znaczy... Myślisz? No, znaczy Hellas Verona ten sezon gra fatalny.
Mhm.
To jest taka, tak, może nie taka Parma obecnego sezonu, ale sezon naprawdę jest do niczego. Yy, Palermo.
Trzy zwycięstwa w trzydziestu trzech meczach, no to
No to czego, czego chcesz, dzieciaku, kurczę, od takiej drużyny?
dokładnie.
Ale no, co się stało z tą drużyną? Bo tam paru dobrych piłkarzy mimo wszystko, ale gra.
No, dwóch Polaków, tak? Yy, Wszołek i Furman.
No i spadek.
Co prawda nie grają w ogóle, ale są.
Znaczy, To rozumiem, ale znaczy w ogóle z Polakami w lidze włoskiej jest tak, że oni tam jadą i tam nic nie robią, no to jest bez sensu.
No, Kamil Wilczek, tutaj mamy przykład. No, odszedł po pół sezonu tak naprawdę.
Tak, i do Carpi poszedł. No ja rozumiem, że to nie jest mega dobra drużyna, ale co, co, co to jest? Jedyny Polak, który cokolwiek robi we Włoszech, to jest Kamil Glik i tego się trzymajmy, no. No to jednak, ale nie, to jest, powiem szczerze, obrońca na miarę europejską i Torino.
Oczywiście.
Wydaje mi się, że może go nie, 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 nie utrzymać w swojej kadrze. Myślę, że zmieni otoczenie po, po, po tym sezonie, ale pytanie, gdzie by go wzięli?
No, no włoskie gazety piszą, że Leicester City.
Czy to jest dobry ruch?
Mm, Według mnie tak, no bo to jednak jest taka drużyna, no, która, jakby to powiedzieć, jest średnia, tak?
No.
Ale pokazuje tym wielkim klubom z Anglii.
Znaczy pytanie, czy to, czy ten obecny sezon Leicester to nie jest tylko sezon na takie, wiesz, że ten sezon ok, jesteśmy mistrzami, a w następnym sezonie zajmiemy osiemnaste miejsce i spadniemy z ligi, no to yy, no myślisz, że, War, że Vardy nie dopuści do tego?
Nie, według mnie nie. Według mnie nie. Będą walczyć. Mhm. I Mahrez oczywiście.
Zoba- no zobaczymy, może się zdarzy, że pół składu Leicester odejdzie i wtedy zobaczymy, co będą robić.
No, zobacz.
O matko. No. Yy, no halo. No i teraz słuchaj, yy, sytuacja wygląda tak, że Carpi, na, które jest siedemnaste i tam Kamil Wilczek gra z tego, co mówiłeś, tak?
E, nie, już nie gra, odszedł właśnie.
Odszedł, no to dobra, nieważne. Yy, wiesz, Kamil Wilczek jest, znaczy był, no ale Carpi ma ten punkt nad Frosinone, to jest yy, siedemnasta osiemnasta pozycja, to jeszcze jest sprawa otwarta, Udinese szesnaste, Sampdoria jest piętnasta, ale myślę, że tym klubom spadek nie grozi wbrew pozorom.
To tak, dla mnie tutaj y, Palermo, Verona, spadek i gra rozegra się między Carpi a Frosinone.
To tak, to są kluby, to są kluby do spadku. No dobrze, to przejdziemy do Bundesligi i myślę, że, ty, że Bundesligą zakończymy ten odcinek. Anglię i Hiszpanię zrobimy na następny raz. Yy, z przyczyn czasowych oczywiście, bo nie zawsze możemy yy, poświęcać tyle czasu, a poza tym no, to też trzeba obejrzeć. Dobrze, przejdziemy szybko do Bundesligi. No i co, Bayern Monachium, umówmy się, ale chyba już na sto procent tym mistrzem będzie.
No tak. Borussia dla mnie też drugie mi- miejsce dla wszystkich, no bo to dwadzieścia punktów jest.
Dzie- dziewięć punktów właśnie jest yy, straty do rozegrania, jeszcze cztery mecze, dwanaście punktów. Mimo wszystko Borussia jeszcze szansę ma, ale Bayern wystarczy, że wygra jeden mecz i będzie miał mistrzostwo już zapewnione.
O, tutaj w Bundeslidze wszystko.
Trzecie, Lever, trzecie Leverkusen z masakryczną stratą do Dortmundu, nie do odrobienia. To jest pewne.
Czwarta jest Hertha Berlin.
No Hertha może powalczyć o tą trzecią lokatę.
No to tak, ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Troszeczkę rozczarowująco Wolfsburg i Schalke, mimo wszystko.
No tak, Wolfsburg, ćwierćfinał Ligi Mistrzów.
Wolfsburg, który niedawno pokonał Real Madryt, znaczy i tak odpadli, ale w tym momencie ósme miejsce bez jakiejkolwiek szansy.
No, ale... No tak.
A na dole, a na dole spadek Hanoweru.
Mainz, bardzo dobrze.
W tym momen-, w tym momencie nie ma y, nawet szans już na utrzymanie tej drużyny.
Dokładnie.
Jestem ciekawy, co się z nimi stało, bo to też jest team, który gdzieś tam kiedyś walczył o te mistrzo-, o te puchary europejskie, a w tym momencie są bez możliwości jakiegokolwiek utrzymania. Eintracht też raczej spadnie i Werder Brema. No to jest ciekawa sprawa.
No, coś się z nimi też stało, bo w tamtym sezonie, jak mi, chyba mogę się mylić, ale mm, byli na szóstym miejscu, tak?
No, gdzieś w czołówce w każdym razie.
Czy, czy nie? W czołówce byli, no właśnie, więc też nie rozumiem tego, no. Co się z nimi stało.
No to może coś z kadrą, z trenerem, wiesz, jak ten sezon jest taki dziwny trochę. No i wiesz, to czego też się będziemy spodziewali, no nie zawsze jest się na szczycie. Przykład już przytoczony po, przeze mnie po raz któryś, Parma, yy, klub, który dwa lata temu dochodzi do pucharów europejskich, a w poprzednim sezonie bankrutuje w połowie sezonu i w tym momencie gdzie gra? W Serie D na piątym poziomie rozgrywkowym we Włoszech.
No, już awansowali do, do Serie C.
Znaczy to tak, do Serie C dwa.
No.
No, jeszcze trochę poczekamy, jak zobaczymy Parmę w Serie A, o ile w ogóle kiedykolwiek ją zobaczymy. Znaczy myślę, że kiedyś zobaczymy, bo jednak bez Parmy to ta Serie A taka, znaczy umówmy się, ten klub tak i tak by nic nie zrobił, ale jednak gdzieś ta Parma była zawsze.
No oby.
Szkoda, że ich nie ma, ale no co, no co poradzisz, no, nic nie poradzisz.
Bez pieniędzy, no nic.
Znaczy, znaczy podobno jakieś pieniążki teraz mają, ale to jest tak samo jak z Polonią Warszawa.
No.
Zobaczysz, awansowali jeden poziom rozgrywkowy, znowu zbankrutowali, przynajmniej z tego co słyszałem, jakieś tam pieniędzy znowu im brakuje i znowu gryzą ziemię. Z Widzewem jest tak samo, z L K S-em, Dolcan Ząbki ostatnio też pożarty przez pieniądze, no. Bez pieniędzy...
Byłoby blisko, a ruch też by został pożarty.
Miasto. Tutaj, to tak, to jest ruch miejski, to znaczy dobry ruch miasta, ale yy, umówmy się, no w tym momencie kto nie ma kasy, to jest, wiesz, ale mm, przykłady klubów zbudowanych typowo na pieniądzach.
Miasto uratowało.
Manchester City, Paris Saint-Germain, to są kluby, które w tym momencie grają sobie o najwyższe cele w Europie. No P S G już nie gra, ale City jeszcze ma szansę nawet na Ligę Mistrzów. A w Polsce to takim przykładem jest na pewno Termalica Bruk-Bet Nieciecza.
No tak, Termalica. Ostatnio wygrała z Podbeskidziem oczywiście. Z czego się nie cieszę, no ale
A z nami przegrała cztery dwa i o to chodzi. Dobrze.
No tak.
No to term <laughs> pozytywnym akcentem ze strony Termaliki zakończymy ten odcinek. Eee, w trzecim odcinku futbolowych przemyśleń poruszymy ten temat Hiszpanii i Anglii. Tak więc dzięki i do zobaczenia.